Teraz się odwracam w kierunku bardziej, żeby być twarzą do, o przepraszam, do odbiornika telewizyjnego. Dzisiaj chcę skończyć, drodzy Państwo, regułę mariańską. Omawiamy sprawnie kolejne punkty. W czasie ofiary mszy świętej punkt 8. Do Komunii Świętej przystępujemy na kolanach, do ust i tylko z ręki kapłana. Przed i po Komunii Świętej żegnamy się. Przypominam, od wieków prawem Kościoła było, Komunię Świętą może tylko rozdawać kapłan. I to było wskazane, minimum ubrany w komrze i stułę, a najlepiej jak jest w szatach liturgicznych, bo to ukrywa jego małość, grzeszność i słabość. Nie możemy, moi drodzy, do Komunii Świętej przystępować do baby, żadnego kleryka. Kim taki chłopiec trzeci rok jest w seminarium i dają mu dotykać Pana Jezusa, a za rok pójdzie do seminarium, będzie babę pieścił. A dzieci nieprawdopodobne, rozumiecie? To przecież to, jakim prawem diakon, którego zwalniają po jednym podaniu ze święceń, ma dotykać Komunii Świętej? Jakim prawem diakon stały może dotykać Komunii Świętej, a to może babę dotykać, bo ją ma? To jest profanacja dzieci w biały dzień. Ja nie mogłem zrozumieć świętej pamięci szwagra, ale dziś rozumiem. Kiedy pracował przed 30 laty w Austrii, pracował u świniorza. Miał parę tysięcy świń i on był szafarzem komunii. Mówi, ja nie mogę do niego podejść, do Komunii Świętej, bo jak widzę, co on cały dzień z tymi świniami robi, jak je miśkuje i to wszystko, przecież to nie jest możebne. No i on nie chodzi do niego komunii. Ja wiecie, ja byłem wychowany lat, dziś go rozumiem. No jak możesz do świniorza chodzić do Komunii Świętej? Nie ma papierów, nie ma godności, więc dzieci żadne gadania. Wiem, że dzieci trudno. Wiem, ile to trzeba od was świadectwa. Nasza rycerka ma, moi drodzy, ślub w Chorwacji. Próbuje przekonać księdza, żeby tylko zmienił słowo, bo Chorwaci mają wszystkich za wielu. A on biedak się broni. No jak ja to mogę zrobić, jak ja 30 lat tak odprawiam i było dobrze. No nie było dobrze, bo nigdy na mszy świętej nie było konsekracji u niego. No tu nie ugiął się, ale się ugiął. Obiecał, że synowi nie poda komunii pod dwiema postaciami. Ale 3 razy z mimo to. Chcesz? Chcesz? Głową. Ale, a syn? Nie, nie, nie. I w końcu mu dał tylko pod jedną postacią. Dziś jest ogromna bitwa, nie ma wiedzy. No jest szok w Polsce, że mówię, chodźcie w Międzygorie tylko na msze święte polskie i proście księdza, żeby miał z sobą komunikanty, a nie otwierał tabernakulum, bo tam nie ma Pana Jezusa.
Mają zmienione formuły, moi drodzy, formuły konsekracji. Papież Benedykt opracował specjalny memorandum dla biskupów niemieckich i go posłali. I Niemcy za Benedykta zmienili go formularz u siebie. Więc to nie można mówić, że nie ma dokumentów kościelnych. Są dokumenty kościelne, które jasno mówią, że jak mówią za wszystkich, nie ma cudu konsekracji. Więc wy, dzieci, walczycie, klękacie, jak krzyczy kapłan, nie udzielę ci komunii, jak nie staniesz, ucałuj przed nim ziemię, opóźnij wszystko i odejdź.
ა?
Ucałuj jego stopy, niech się drze, tyle ci zostaje na uszach tylko tego miejsca.
მაგ კი იქნება ჩემ.
Tylko dzieci kapłan.
რა? არა, ჩავიოთქლებით, ჩავიოთქლებით.
Po czym poznajecie kapłana? Mają spuszczone stuły na dół. Wszystkie skrzyżowane to nie jest kapłan. Ale ja wam muszę to opowiedzieć o naszym rycerzu, bo z góry wiem, dzieci, jak wymyśliłem stułę, że się pojawi jakiś jasnowidzący i coś wymyśli. Nasz rycerz wziął płaszcz, szkaplerz, no to zasadniczo. No ale ubrał na niedzielę też na siebie stułę. Jak go zobaczył proboszcz.
გია ამ სვეტაფორზე ჩადი მარჯვენა მხარეზე, სოკარის კანონკაროარი აქ იქნება და ნინოს დასახლებიდან გავიდეთ.
Nasz mędrek ubrał na siebie stułę i poszedł do kościoła w stule. No dzieci, no nauka radziecka zna takie przypadki, <laughs> więc ja wam podaję, tu mówię o stule, wy macie tylko stułę na ręku, jak kapłan nie ma, to mu dajesz do spowiedzi, nie?
ამ სვეტაფორზე რო გაყვალ სოკარის კანონკაროარი ჩადი მარჯვენა მხარეზე.
A jak nie chce, to trzymasz na ręku. A drugi pożytek, masz słabe dni, chory, diabeł ci atakuje, no nakładasz na siebie stułę i się ratujesz. Ilu ludziom tak pomagam? Dzieci, to mamy różne udręczenia. To dla tobie, dla niektórych mają takie męki, że się w głowie nie mieści. Poświęcona stuła i on to później przechodzi. Tylko wtedy, jak śpisz w stule, musisz ją skrzyżować, no i jest potrzebne cingulum. Sznurek, musisz się przewiązać i działa. Tam gdzieś ten ubrał płaszcz, szkaplerz, położył na szyję stułę, przez całą miejscowość szedł na mszę świętą, proboszcz dostał zawału przy ołtarzu. Także zapisujcie te sceny, jak będziemy kręcić jakiś film o nas, to takie rzeczy musimy popokazywać, jak to działa, nie? To są rzeczy niepowtarzalne i taki orzeł poszedł. Oczywiście, że jest biedactwo niewinne, no bo to nie ma szans, no. Tyle o komunii. Punkt 9. W ciągu dnia odmawiamy rano, w południe i wieczorem Anioł Pański. Tak kazała Matka Boża.
კახეთში მიმავალი ხაზია ეს.
Cały tydzień na klęcząco, a w soboty wieczorem i w niedzielę oraz w uroczystości kościelne na stojąco. Jesteś na rynku, patrzysz 12 w tramwaju, no uklękasz, no i nic, no modlisz się, nie? Wszyscy podziwiają Mahometa, czemu mają nie podziwiać Polaka, który uklęknął? Rozumiecie? Zobaczycie wtedy tolerancję polską, nie?
10. punkt. Nie wchodzimy nigdy do prezbiterium i nie załatwiamy spraw parafialnych w zakrystii. Tak określił Pan. W prezbiterium przebywają tylko mężczyźni w czasie asysty. Dlatego nie robimy zdjęć przy ołtarzu, nie bierzemy udziału w tych szopkach. Pan Jezus z tyłu, a my dupą do Niego i my zdjęcia. Jak to można? Ktoś siedzi na tronie, w całym orszaku, a my wożni. W kościele nie zadajemy pytań, nie mówimy, wczoraj się posypały gromy. Rozumiecie? Księża są nauczeni, chcą pytania gadać, no ja na polu, nie ma problemu. Kto, jeśli wy nie uszanujecie Pana Jezusa, kto go uszanuje? W ciągu dnia zobowiązani jesteśmy do 15-minutowej adoracji w kościele. Robicie to nieraz przed mszą, po mszy, w zależności jakie macie plany dnia, ciężko czyste. Ale czasami jest wskazane, żeby na przykład w niedzielę polecieć na 15 adoracji. Nie? Mamy auta, mamy kościoły w Polsce i w Austrii, czy w Niemczech, blisko, nie jest to wszystko nieskończoność. Wyjaśniam, co mówi, bo to tego wszystko nie pisałem w punkcie, jeśli jest kościół zamknięty, Pan Jezus mówi, adoruj mnie przez drzwi lub przez ścianę, uklękamy przy kościele i modlimy się, nie ma wyjścia. I wtedy jest adoracja pełna, bo Pan Bóg jest tak bardzo blisko. Codziennie odmawiamy różaniec i koronkę do miłosierdzia Bożego w intencji Ojczyzny Polski. O to prosiła Matka Boża, czynimy to. Przypominam, mamy ułatwienia. Mamy nagrane płyty CD z naszym różańcem. Jedziesz, włączasz, przegrywamy to do komórki, pracujesz, dajesz na ucho, cokolwiek. No, gdzie możemy, gotujesz obiad, włączasz różaniec, rozumiecie? Bo są takie dni, że nie da się znaleźć 5 godzin na czystej, bo mamy tyle czynności, ale wokół nas może iść muzyka, może iść modlitwa. Ja jestem przeciwnikiem, moi drodzy, włączania do ucha, no ale muszę mi to Pani Usia kupić, bo jak na pustelni czasami koszę 5 godzin w trawę traktorkiem, no to daję gdzieś do boku telefon, no i leci mu modlitwa. Jak chcę coś zrobić tam, to pościmy 13 punkt o chlebie i wodzie w środę i w piątki od 24 do 24 przez 24 godziny. Pan powiedział, koniec, nie ma dysputy. Raz w miesiącu 27 odmawiamy drogę krzyżową za ojczyznę do Chrystusa Króla, bo większość, każdy, kto będzie w zakonie, musi być rycerzem. A rycerz ma obowiązek 27 raz minimum w miesiącu odmówić drogę krzyżową.
Wieczorem pacierz połączony jest z rachunkiem sumienia. Tu już będziecie mieli zakonny rachunek sumienia, nie? To było, tu skichałem. Szybko lecę po punktach, zawaliłem adorację. O kurczę, poczynę. Zjadłem pół do pierwszej kromkę chleba. Nie, no już. Minęła droga krzyżowa. Dobrze wiemy, droga krzyżowa kosztuje 50, zawalony punkt, piątka skarbona. Plus spowiedź. Podwójnie pokutujemy. Po pacierzu wieczornym wypełniamy dzienniczek duszy, przeglądamy kalendarz liturgiczny na następny dzień. Każdego dnia staramy się zdobyć jakiś odpust cząstkowy lub zupełny za dusze w czyśćcu cierpiące. Mamy ich miliony. Ja wam jeszcze przygotuję książeczkę. Jak możesz, to odpust zupełny, cały. Jeśli nie, to cząstkowy. Rozumiecie? A cząstkowy można do bólu. Mamy za tyle rzeczy, mamy dzisiaj o, ministranci mieli odpust, ile, paniacku?
ა?
3 lata za służbę na mszy świętej. Rozumiecie?
მე გეტყვი როცა უნდა აუხიოს ვეტყვი.
Odmawiamy Anioł Pański, mamy 100 dni odpustu. Jeśli się czasami zdarzy, że możemy zyskać dwa odpusty zupełne, no to jeden jest na nasze potrzeby. My jeden mamy zawsze, bo jak idziesz do Komunii Świętej, jesteś na mszy świętej, odmawiamy modlitwę do Chrystusa Króla, papieża, mam go w konieczniku, papieża Piusa X, Ojcze nasz, zdrowaś Mario, to mamy bardzo szybko. Na Komunii Świętej mamy odpust zupełny. Ale ktoś z was odmawia na przykład koronkę do Bożego Miłosierdzia między 15 a 14 w kościele, no ma odpust zupełny, jest drugi. Prawo mówi, że nie możemy sobie przypisać drugiego. No to nie się idzie, daję Matce Bożej i mówię: Mario, za duszeczki, które mi dałaś, nie? Do naszej grupy arcybractwa, rozumiecie? Tak to obejdziemy prawo, że te odpusty będą cały czas żywe. Bo Pan Bóg na pewno nie odmówi, żeby drugi odpust zupełny tego dnia, co czasami przyjdzie przez okazję, dać, moi drodzy, dać duszom czyśćcowym, tym, którym nam Bóg dał w bractwie, w arcybractwie dusz czyśćcowych. Ja zrobię takie kalendarium roczne, nie? Że na nowy rok za Ciebie Boga jest odpust zupełny. Na stary rok za nabożeństwo odpust zupełny. Odpust parafialny, odpust zupełny. Ja to wszystko w dzieci gromadzę materiały, przepisują mi i to wszystko będzie dla ułatwienia. A tych takich dwuletnich, studniowych, 500 aklamacji to mam miliony. To jest bogactwo nieprawdopodobne. Wypiszę z 200, masz to przy sobie, odmawiam tak, zaczynam brewiarz, Panie otwórz usta, na to mam 300 dni. No ja na to daję, teraz tego pilnuję, przedtem mi to uciekało, a teraz pilnuję. Bo to jest 300 dni odpustu dla dusz czyśćcowych.
ია ეხლა უკვე საჯვარედინივით რო არის, მანდ არის ასახვევი.
Kończę brewiarz modlitwą, mam kolejne 300 dni odpustu zupełne.
მარცხენა მხარეზე და
Tyle dzieci o odpustach zupełnych. 18 punkt. Wszystkie nasze czynności dnia łączymy z poranną ofiarą mszy świętej, aby miały charakter zbawczy. To już umiecie, to idzie dużo łatwiej. Dlatego uwielbiam, jak msza święta jest rano.
მიდი ცოტა წინ
Nie zawsze się nam da na pielgrzymce, bo to musimy uwzględniać różne układy techniczne. To nie jest... Mamy rano o 4 codziennie hotel, ale nie będę was codziennie na 5 wołał. To jest trzecia po polsku. Za 4 takie msze święte i wszyscy leżymy trupem, nie? Ten układ mamy wspaniały. Pan Bóg zresztą istniało prawo w Kościele w czasie pielgrzymki. Nie obowiązują te przestrzenie czasowe, bo to są różne strefy czasowe, rozumiecie? Nie doupilnujemy się. W ciągu dnia przywołujemy wielokrotnie pomocy Ducha Świętego. O to prosi.
ხო, აი აქეთ მარცხნივ.
Wykonujemy. Przed każdym posiłkiem modlimy się. To jest punkt 20. Przed i po posiłku. 21. Gdy zasypiamy, wysyłamy do Boga naszą duszę, bo ona nie potrzebuje odpoczynku, niech idzie na kurs, gdzieś nam uczy, <laughs> żeby mnie był lepszy. Wtedy Bóg nam podyktował modlitwę, przypomnę, to już na pamięć ją umiemy. Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego, przyjmij do królestwa, oddaję się w pełnej ufności Twojemu miłosierdziu. Zamykam oczy na Twoją chwałę, niech wyzdrowie moja dusza, niech Cię uwielbia, śpiewając bez końca słowa miłości. Bądź pochwalony, miłosierny Ojcze, bądź pochwalony mój Odkupicielu, bądź pochwalony Przenajświętszy Duchu, jedyny Boże w Trójcy Świętej niepojęty. Ja sobie jeszcze odmawiam akt strzelisty. Mario, Matko Boga, oddaję Ci w niewolę moje konsekrowane ciało, umysł. Zamknij mnie teraz i na zawsze w Twoim miłym sercu. Wolę umrzeć niż zabić Jezusa. I jeszcze mam trzecią modlitwę w imię Jezusa Chrystusa i Jego Najświętszej Matki, która mocą Niego pokładnego serca miażdży głowę starodawnego węża. Wyrzekam się na Jego spraw i ukrywam się w niepokalanym sercu Maryi. Tak? Mojej Najświętszej Matki. W ciągu dnia wspieramy się w walce, 22 ostatni punkt, wspieramy się w walce różnymi aktami szczelistymi, które nam podyktował Bóg Ojciec. Oto niektóre. Przed atakami szatana w imię Jezusa Chrystusa umiemy. Przy pokusach nieczystych Mario, Matko Boga, umiemy. W chwilach przeciwności i bólu, mój dobry Boże, jeśli Twoja wola, to przyjmij ją i przyjmuję ją i znoszę z wdzięcznością to, co chcesz, abym zniósł, bo ufam Twojej Miłości. Bo ufam w Twoją miłość i opiekę. Chcę żyć dla Ciebie, mój Boże, w każdej chwili spełniać Twoją wolę. Daj mi rozpoznać Twoją wolę we wszystkim, co mnie spotyka. W chwilach słabości, w czasie postu wołamy, Wszechmogący Boże, składamy Ci tę ofiarę przez miłe serce Maryi. Umocnij mnie w jej sercu mocą krwi Chrystusa, abym trwał w walce do końca życia. W naszej książeczce, moi drodzy, na obrzęd zakonny będą trzy puste kartki. Jak ktoś sobie znajdzie jakiś inny akt strzelisty, który mu pasuje z naszego ręki, co zapisze sobie, no i ma nazwie, ku czemu to służy. Ja tu wymieniłem cztery, żebyśmy wiedzieli, że istnieje takie cudowne lekarstwo jak akty strzeliste. Drodzy Państwo, tak wygląda <coughs> skrutinium, reguła czasów ostatecznych naszego zakonu w ogólności. Do szczegółowej specjalizacji mamy dwie reguły.
Czemu to tak za
Zakon mariański, druga reguła zakon czasów Matki Bożej, gdzie Matka Boża rozbudowuje w nim i wyjaśnia bardziej precyzyjnie zakon czasów ostatecznych. Na tym kończę dzisiejsze rozważanie. Jak będziemy wracali z powrotem, wygłoszę Państwu kolejną konferencję jeszcze z czterech orędzi Matki Bożej na czasy zakonów ostatecznych i w ten sposób, dzieci, zdążę Was na sobotę przygotować. Za tydzień. Kto się jeszcze nie obudził, zapraszam, moi drodzy, do zapisywania się do zakonów ostatecznych. Wczoraj, dzieci, cieszyłem się, było już 926. Pan Andrzej może ma wiadomość, ile jest teraz?
29.
Przybyło 3,29. Bóg zapłać wszystkim, niech Państwo błogosławi. Tempus dzieci liberum. Bo ja mam zaległy pacierz, muszę zacząć brewiarz, etc., etc., żeby nadążyć. Bo wczoraj się kapnąłem o 11, że ja mam na półmetku brewiarz. No to mi zeszło. Bo nie było, ja nie miałem wczoraj kiedy, tyle co namodlił się rano, <laughs> nie byłem w stanie nic więcej dzieci ucisnąć. Zachowałem się jak Żyd, Panie Jezu, tych zdrowasiek było z kilkadziesiąt, no to różaniec był. Bo ja tak potraktowałem te zdrowaśki, nie? Śpiewałem i mam różaniec. Aniołki se przekładają dziesiątki, zapowiadają tajemnice, bo ja mam śpiewać i patrzę, nie jestem w stanie liczyć i jeszcze zapowiadać stację, to poważnie. Robię to aniołek, więc ja wczoraj sobie klepnąłem różaniec, zdrowaśki chodzące po całym mieście. Tyle, moi drodzy, wyjaśnień moich. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kto chce iść spać, idzie spać. Kto chce patrzeć przez okna, patrzymy, podziwiamy. Piękna jest Gruzja.